Niektórzy ludzie nie wierzą, że gdy medycyna zawodzi, można pomóc drugiemu człowiekowi energią. Niestety, często się mylą.
Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pani Wanda cierpiała na ostre bóle jelit i żołądka. Była już gotowa lecieć do Polski na leczenie. Na szczęście została uzdrowiona przez mistrza Ireneusza. Swoją wdzięczność za uzdrowienie wyraża w kilku rymach, które sama napisała. Posłuchajmy.
A do pana Stobieckiego. W podzięce. To cud z nieba, lecz na ziemi. Taka myśl się w głowie snuje. Jak to pojąć, jak zrozumieć, tu się zdrowie otrzymuje. Nie dostaniesz go gdzie indziej, choćbyś leczył się latami. Pan Stobiecki, mówię wam, to jest mistrzu nad mistrzami, jak nie wierzysz, sprawdź to sam. Ja wam mówię i polecam, bo tu sama doświadczyłam, sama sobie wierzyć nie chcę, tu choroby się pozbyłam. Dziękuję bardzo. Wanda.
Mieć zdrowie to największe bogactwo, jakie człowiek może posiadać. To kwiat radości, a radość to słoneczny kolor życia. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę dzwoniąc siedem siedem trzy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.